Dzień dobry, moje kochane serduszka, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym combo. Wiem, że mnie ubijecie, wiem, wiem, jeszcze raz wiem, zdaję sobie z tego w pełni sprawę, ale no cóż zrobić, no, jeżeli mamy takie hity kosmetyczne. Ale ba, o ostatnim produkcie był niedawno temu film, więc jak najbardziej istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że ten produkt macie w domu. A jeżeli go nie macie w domu, to mam potwierdzoną informację z polskiego Rossmanna, bo z nimi wprowadziłem wymianę mailową, że w pierwszym tygodniu marca będzie z powrotem dostępny. Cud, bajeczka, rewelacja, temat nie podlega dyskusji. No. Ja mam zapasy, ale to dobra, bo widzicie, bo ja cwaniak, jestem na poziomie level hardu, ale dzisiaj będzie oczywiście merytoryczna dawka wiedzy, teoria, jak i również polecanie kosmetyków. Kosmetyk jeden jest, którego nie znacie, który kosztuje 8 zł w Rossmannie, ale w połączeniu z tymi składnikami aktywnymi jest to miazga. Także szybko Wam powiem, produkt pierwszy, o który mi chodzi, pamiętacie, nie? Ampułki z heksanoilem, dipeptydem 3, innowacja, jeżeli chodzi o gojenie skóry, o regenerację, o właściwości przeciwzmarszczkowe, stymulację syntezy kolagenu, elastyny, kwasu hialuronowego, bardzo mocną naprawę skóry, silną regenerację, rekonstrukcję. Także ten produkt był w ostatnim filmie przeze mnie omawiany. Ja wiem, że on gdzieś tam wymiótł, po prostu zniknął jak latający czerwony dywan i po prostu magicznie zaginął. Aczkolwiek informuję z pewną uroczystością, że produkt będzie w sprzedaży na dniach. Także to już można powiedzieć w kwestii stanowczej, że na dniach warto na ten produkt czekać. A jeżeli ten produkt będzie, to jak to ma się w przypadku niewielkiej ilości produktów akurat u mnie na kanale, rzucam hasło bierzcie ile jest, tak? Heksanoil dipeptyd 3, wiecie doskonale jak działa z poprzednich odcinków, silnie goi skórę, przyspiesza odnowę komórkową, odbudowuje barierę lipidową, łagodzi świąd, podrażnienie, blokuje mediatory stanów zapalnych, działa silnie przeciwzmarszczkowo, zapewnia efekt żelazka, botoksu na skórze. Jest to kuracja, którą stosujecie raz na 2 tygodnie, czyli robicie sobie ją 2 razy w miesiącu, czyli w ciągu miesiąca stosujecie 6 takich ampułek, które intensywnie Wam Waszą skórę zregenerują, odnowią, rozświetlą, rozpromienią, wygoją, zrewitalizują, unormują, ustabilizują funkcję gruczołów łojowych, zadziałają przeciwzapalnie, zadziałają przeciwzmarszczkowo. Substancje aktywne o długim okresie półtrwania w skórze właściwej będą robiły swoje spektakularne właściwości odnawiające i bardzo silnie regenerujące. Jeśli jest ktoś u mnie pierwszy raz na kanale, to dzień dobry, jestem Kacper, nie jestem żadnym panem, na pana to trzeba, wiecie, no. Oczywiście, oczywista oczywistość. Także te ampułeczki były rekomendowane, ale dla nowych osób, które mogą ten film oglądać pierwszy raz, bo teraz YouTube bardzo mocno poleca moje filmy, za co jestem po prostu wdzięczny i bardzo się z tego powodu cieszę, że w końcu nadszedł ten czas.
Zrobię Wam szybko jeszcze raz taką przypominawczą dawkę analizacyjną, jeżeli chodzi o skład. I mamy tutaj wodę, glicerynę, nośniki przenikania substancji czynnych, masło shea, które jest tutaj emolientem, pantenol, hialuronian sodu, który zostaje na powierzchni skóry i wykazuje silne właściwości nawilżające powierzchniowo. Heksanoil dipeptydę 3, innowacyjny peptyd o niesamowitych właściwościach gojących, przyspieszających regenerację, wskazany w trakcie kuracji retinolem, kwasami bądź po inwazyjnych zabiegach. Bardzo silnie przyspiesza gojenie skóry, łagodzi świąd, dyskomfort, podrażnienie, zaczerwienienie, a ponadto bardzo silnie stymuluje syntezę kolagenu, białek podporowych, elastyny i kwasu hialuronowego. Jest bardzo intensywnym nośnikowym składnikiem, który penetruje do skóry właściwej. Jego okres półtrwania w skórze jest bardzo długi, także jak najbardziej jest to działanie nie krótkofalowe, tylko przede wszystkim długoterminowe i długo substancja się utrzymuje w naszej skórze, co pozwala na intensywność działania. Ampułeczki możecie stosować w dziennej pielęgnacji, jak i w nocnej. Tutaj nie trzeba się bać, tak jak w przypadku peptydów miedziowych, że nie mogą być kremy z chelatorami, bo w przypadku peptydów miedziowych nie może być chelatorów. Tutaj w przypadku tych peptydów chelatory mogą być w składzie, bo tutaj nie ulegnie destabilizacji ten heksanoil dipeptydę 3. Także jak najbardziej mamy tutaj idealne uderzenie substancji aktywnych do takiego intensywnego treatmentu, kuracji naszej skóry, która skóra po prostu nam podziękuje za tą kurację. Emulsyjna formuła, tylko Isana by właśnie mogła dopracować te opakowania, no bo po prostu to łatwo o zbicie i po prostu przegrania totka. Także jak najbardziej oni powinni dopracować opakowanie, zrobić jakiś kartonik, jakąś folię w środku zabezpieczającą, żeby te ampułki, no widzicie, się tak nie ruszały, ale sam w sobie preparat jest fenomenalny, robi robotę, działa dla każdego typu skóry, jak najbardziej zdecydowanie tak, tak, tak i jeszcze raz tak. Następna kwestia, nowy produkt w kombo. Nie musicie już latać do apteki w poszukiwaniu dobrego produktu bez parafiny, o którym Wam zaraz powiem. Produkt się sprawdzi w przypadku skór z bardzo mocno zniszczoną barierą lipidową, z bardzo mocno odwodnioną skórą, z atopową, ze skórą dojrzałą, suchą, naczynkową, płytką, unaczynioną, z trądzikiem różowatym, która wymaga regeneracji. Większość produktów tego typu dostępnych w aptekach niestety jest na parafinie. Parafina blokuje przenikanie substancji aktywnych, pozwala na rozwój bakterii beztlenowych, jest aknegenna, jest po prostu szkodliwa. Parafiny się wystrzegamy w kosmetykach, ponieważ ona udaje nawilżenie, udaje natłuszczenie, a pod spodem nasza skóra dalej krzyczy, piszczy, po prostu jest wściekła i woła o pomoc, ponieważ nic do skóry wartościowego się nie przedostaje i skóra jest dalej w takim samym stanie, w jakim była, tylko ta okluzyjna warstewka parafiny wszystko kamufluje, chowa, ukrywa, dziękuję i tyle. Także jeżeli poszukaliście w aptekach takiego produktu bez parafiny, właśnie żeby nie miał parafiny, żeby nie miał parabenów, żeby nie miał BHT bądź BHA, w Rossmannie pojawił się produkt. Pojawił się produkt, który jest idealny z tym kombo i jest to maść marki Alta Pharma z witaminą A.
Czyli już nie musicie szukać w aptekach maści z witaminą A bez parafiny, BHT bądź parabenów, tylko w Rossmannie mamy hit za 8 zł. I jest to krem ochronny z witaminą A, 800 jednostek palmitynianu retinylu, ochrona i regeneracja skóry. Tutaj w składzie mamy jeszcze witaminę E, tokoferol, olej arachidowy, witaminę A, lanolinę, wazelinę i wodę. Lanolina i wazelina nie blokują przenikania substancji aktywnych, same w sobie są bezwartościowe, jeżeli chodzi o pielęgnację, ale jeżeli w nich są rozpuszczone takie składniki jak tu oleista witamina E bądź A, no to od razu staje się ten produkt wartościowy, ponieważ witamina A w postaci palmitynianu retinylu i witamina E penetrują w głąb skóry, a wazelinka bądź lanolinka zabezpiecza naszą skórę przed utratą tych substancji aktywnych i oczywiście robi kołderkę ochronną, pod którą skóra się nie dusi w porównaniu do parafiny. Także jeżeli macie bardzo uszkodzoną barierę lipidową, bardzo silnie odwodnioną skórę, bardzo silnie przesuszoną, jesteście w trakcie retinizacji, jesteście po zabiegach, wasza skóra po prostu krzyczy o intensywną dawkę regeneracji, rewitalizacji, ukojenia, przy tym zachowując właściwości prewencyjne przeciwzmarszczkowe i stymulujące syntezę kolagenu, elastyny, kwasu hialuronowego i białek podporowych, to w nocnej pielęgnacji zamiast swojego ulubionego kremu po tych ampułkach z dipeptydem 3 heksanoilem, z grupy heksanoilowym, dipeptyd 3, aplikujecie ten krem ochronny z witaminą A marki Alta Pharma. Palmitynian retinylu w połączeniu z heksanoilem dipeptydem 3 wykazuje niesamowite właściwości wzmacniające proces gojenia, tworzenia nowego naskórka, prawidłowego różnicowania komórek, intensywnie regenerując przy tym skórę. Dodatkowo palmitynian retinylu silnie odbudowuje barierę lipidową, tworzy nowy cement komórkowy, dba spektakularnie o mikrobiom skórny, silnie regenerując i chroniąc naszą skórę przed negatywnym oddziaływaniem środowiska zewnętrznego w trakcie, kiedy nasza skóra po prostu jest rozhisteryzowana, na przykład w trakcie retinizacji kwasów bądź bariera lipidowa jest uszkodzona, to nasza skóra powinna być troszeczkę odizolowana od właśnie środowiska zewnętrznego i tutaj ta maść nam na to pozwala. Ona po prostu daje skórze święty spokój od środowiska zewnętrznego, daje skórze możliwość oddechu, spokoju, żeby ona w spokoju się regenerowała, rewitalizowała. Ten preparat również może być stosowany pod oczy. Jak najbardziej tak, w niewielkiej ilości pod oczka. Ampułki również mogą być stosowane pod oczy, także kombo idealne, jeżeli chodzi o połączenie substancji aktywnych, substancji regenerujących. Tokoferol, witamina E, witamina młodości, oczywiście chroni naszą skórę przed stresem oksydacyjnym, walczy z wolnymi rodnikami, silnie przebudowuje skórę, silnie odnawia komórki, regeneruje, nie pozwala na to, żeby nasze komórki skórne się zbuntowały przeciwko nam i żeby zamiast nas bronić, były przeciwko nam, czyli to właśnie robią wolne rodniki, czyli one są takimi plotkarzami i buntorami, czyli wolne rodniki po prostu buntują nasze komórki. One są złe, niszcie, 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 niszcie.
Antyoksydanty akurat na to nie pozwalają. One wtedy robią sytuację odwrotną, czyli do naszych komórek mówią: tamte są złe, tamte są złe, uciekajcie, unikajcie i nie dajcie się namówić. Tyle. Krótki schemat działania, jeżeli chodzi o substancje aktywne, które są komplementarne. Także po myciu skóry tonizujecie skórę twarzy, na bardzo mokrą skórę od toniku aplikujecie sobie to serum na twarz i pod oczka. Rozprowadzacie je do takiego wchłonięcia na poziomie 80% i nakładacie na noc ten krem ochronny Altafarmy. To jest nowe opakowanie, tam to już mam takie pogniecione troszeczkę, także nie pokażę. Wygląda ta ona tak. Jest bardzo przyjemna i nie musicie już latać po aptekach i szukać maści z witaminą A bez parafiny, bez parabenów, bez BHT, bez BHA, ponieważ Rossmann pomyślał za nas i w portfolio marki Altafarma pojawił się taki krem ochronny z 800 jednostek witaminy A w postaci najsłabszej palmitynianu retinylu. I nie mamy tutaj parafiny, BHT, BHA i parabenów, także mamy czysty w pełni skład. Jest to preparat na pół okluzyjny, ponieważ zostawia lanolina i wazelina okluzję na twarzy, ale witamina A plus witamina E penetrują do skóry właściwej. Czyli można śmiało powiedzieć, że jest to produkt taki pół na pół okluzyjny. Także w połączeniu z heksanoilem, dipeptydem 3 idealne połączenie. Jeszcze Wam powiem tak, jeżeli będziecie czekać na te ampułki, a ich nie macie w swojej pielęgnacji obecnie i chcecie takie kombo odbudowujące barierę lipidową włączyć do swojej pielęgnacji, możecie tą maść połączyć z tripeptydem miedziowym, możecie połączyć z peptydami Mia, możecie połączyć z serum Chrona Age Bielendy, możecie połączyć z peptydami i multipeptydami Revoxa, i możecie połączyć z peptydami Bielendy. Nie ma jakichkolwiek problemów na mocy integralnej, ponieważ ten produkt akurat nie posiada żadnych substancji, które potencjalnie mogłyby zareagować, wejść w reakcję krzyżową bądź kontaktową i zareagować bądź zdestabilizować daną substancję aktywną, bądź wywołać reakcję alergiczną, pokrzywkę, kontaktówkę, po prostu nadzwyczajniej w świecie. Także ten produkt dla skóry tłustej trądzikowej nie polecam ze względu na to, że może zapychać, ale jeżeli macie skórę poszarzałą, dojrzałą, suchą, odwodnioną, z uszkodzoną barierą lipidową, jak najbardziej tak. Ja wiem, że trzęsę łapą i dobrze nie pokazuję tego produktu, aczkolwiek w opisie na dole będziecie mieli go podlinkowanego, także nie ma tutaj żadnych problemów. Także jeżeli reasumując udało Wam się upolować te ampułeczki, połączcie je sobie w nocnej pielęgnacji z tą maścią. Jeżeli nie macie tych ampułeczek, możecie połączyć je z każdym rodzajem peptydów w swojej pielęgnacji i rano skóra jest po prostu napompowana, jakby była dobrze napita wodą, wilgocią, jest taka wypchana, nawilżona, zarewitalizowana, wygładzona, rozjaśniona, rozświetlona. Bariera lipidowa już nie reaguje aż tak histerycznie, ponieważ Już zostaje ona w procesie odbudowywania, także jak najbardziej tak, tak i jeszcze raz tak. Recommended by Kacper, approved by Kacper, podpisuję się pod tym produktem, pełna rekomendacja, pełna aprobata i ja się cieszę, że już nie trzeba latać po aptekach i szukać dobrej składowo maści z witaminą A, bo farmaceutka wyłoży na ladę 10 maści z witaminą A i weź pół godziny to czytaj, czy ona nie ma parafiny i tak dalej, jeżeli ktoś się dobrze na składach nie zna, czy nie ma jak nie ma parafiny, to czy nie ma parabenów, jak nie ma parabenów i parafiny, czy nie ma BHT, BHA, kancerogenu. Tutaj już nie trzeba szukać. Nie trzeba szukać tej maści przeze mnie polecanej na przykład Apteo albo tej z Dino. Można lecieć do Rossmanna, łatwo ogólny dostępny preparat i nie ma żadnego problemu. W końcu, bo w Rossmannie sprawdzałem ogólnie maści z witaminą A i wszystkie są z parafiną i z wieloma innymi śmiećmi. Także no niestety nie podobało mi się to, ale ten produkt ma idealny skład i jak najbardziej w pełni działa, robi robotę, jest w pełni spektakularny, aktywny, skuteczny, działa i ma czyściutki skład. Kosztuje 7,99 w Rossmannie. Nie mam pojęcia, czy jest to cena promocyjna, czy jest to cena stała, bo może być tak, że on ma tą cenę stałą 7 zł, a na promocji jest nawet za 3-4 zł. Tego nie wiem, nie zdążyłem tego zweryfikować, ale w każdym bądź razie uważam, że jest to produkt warty każdych pieniędzy. Skuteczny, efektywny i już nie trzeba rozmyślać, szukać, poszukiwać. Jeżeli macie na przykład podrażniony nos od kataru, popękane usta, również śmiało, jak najbardziej tak. Także jeżeli Wam się dzisiejszy filmik podobał, proszę o pozostawienie łapki w górę i komentarza. Serdecznie Wam dziękuję za oglądanie, kocham Was bardzo, do zobaczenia w następnym filmie. Dziękuję jeszcze raz bardzo, że jesteście ze szczerego serca i pozdrawiam Was gorąco. W razie pytań zapraszam do sekcji komentarzy, a jeżeli jesteś nowy bądź nowa, zachęcam do subskrypcji kanału i włączenia dzwoneczka, aby otrzymywać wszystkie związane z moim kanałem powiadomienia odnośnie świadomej, pełnie spektakularnej pielęgnacji skóry twarzy bez ściemy. Pozdrawiam, do usłyszenia. Hej!